Żyjemy w czasach pokoju, przynajmniej w Europie. I miejmy nadzieję, że tak będzie przez cały rok i przez lata następne, czego życzę sobie i wszystkim Państwu. Żyjemy więc w czasach pokoju i uprawiamy pokojowe demonstracje. Pokojowe demonstracje zaczęły się przed kilkudziesięciu laty właśnie w Europie i nie tylko. I polegają one na tym, że się ludzie zbierają do kupy i protestują albo domagają się. Bardzo rzadko demonstrują po to, że są zadowoleni, z tego powodu, że są zadowoleni. My w Polsce mamy też swoje parady. Oczywiście ja nie mówię o tym, że jeszcze są także masowe demonstracje, na przykład poparcia dla PiS-u. Ale poza tym mamy parady, które są na przykład Marsz Szmat, Parada Równości. Co to jest, wiadomo, pokazują to często w telewizji. Zbierają się ludzie określonych orientacji i określonych poglądów, zwłaszcza obyczajowych, i idą na ulicę, żeby to okazać. Pokazać, że są po prostu nadzwyczaj zwyczajni. Natomiast jeśli chodzi o ostatnie parady, to mamy do czynienia z paradami protestacyjnymi. Tak było z KOD-em i tak będzie z KOD-em w następnych tygodniach, może nawet miesiącach. Otóż KOD to jest taka organizacja czy stowarzyszenie wyższej użyteczności niepublicznej, które ma za zadanie protestować przeciwko obecnemu rządowi PiS. Po prostu przeciwko nowej władzy. W obronie swoich przywilejów i tego, co, jak się okazuje, jest najważniejsze. Otóż, żeby było tak, jak do tej pory. Żeby tak było i tak pozostało. Będziemy mieli do czynienia podobno w najbliższą sobotę z pikietą w obronie dziennikarzy pod telewizją publiczną. Nie wiem, czy to będzie pikieta, czy to będzie demonstracja, czy to będzie skakanie. Kto nie z nami, ten z PiS-em na przykład i tak będą skakać. W takim razie ja jestem za wszelkimi demonstracjami, zwłaszcza pokojowymi, a także imprezowymi, w których uczestniczą nie tylko ludzie średniego pokolenia, ale także starsze styropiany, bo to im przypomina czasy z czasów Gierka, kiedy byli piękni i młodzi. I wydaje mi się, że protestując właśnie w tej chwili, Wracają do dawnych czasów. Proszę Państwa, moim zdaniem, jeżeli wszystko, co się odbywa w tej chwili przeciwko PiS-owi, będzie się odbywać przy pomocy demonstracji, nawet miliona, jak zapowiadał Grzegorz Schetyna, i to do tego w Brukseli, ja nie mam nic przeciwko temu. Jest wesoło, mnóstwo ludzi, można się zabawić i szczerze powiedziawszy, można także okazać swoje niezadowolenie. A moim zdaniem demokracja polega na tym, że okazujemy i zadowolenie, i niezadowolenie oraz obojętność.